I Pan żałował nieszczęścia, które miał zesłać na swój lud. Księga Wyjścia trzydzieści dwa czternaście. Czyli jak? Bóg zmienił zdanie? Podjął jakąś decyzję, która okazała się błędna? Ale najpierw. Bóg jest niezmienny, o czym czytamy na przykład w Malachiasza trzy sześć. Gdyż ja, Pan, nie zmieniam się, dlatego wy, synowie Jakuba, nie zostaliście zniszczeni. Jego zamierzenia były przed założeniem świata. Zobacz, jak to jest napisane w Efezjan jeden cztery. Jak nas wybrał w nim przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed Jego obliczem w miłości. Bóg już te wszystkie wie- rzeczy wiedział przed założeniem świata. On się nie zmienia. Biblia jest tutaj jasna. Ale jednak są wersety w Biblii, które mówią wyraźnie, że Bóg zmienił zdanie. Zobacz kolejne. Księga Rodzaju sześć sześć. Żałował Pan, że uczynił człowieka na ziemi i ubolewał nad tym całym sercem. Bóg żałował, czyli co? Złą decyzję podjął, pomylił się. Pierwsza Samuela piętnaście jedenaście. Żałuję, że ustanowiłem Saula królem. Odwrócił się bowiem ode mnie i nie wypełnił mego słowa. I Samuel bardzo się rozgniewał i wołał do Pana przez całą noc. Druga Samuela dwadzieścia cztery szesnaście. A gdy anioł wyciągnął rękę nad Jerozolimą, aby ją zniszczyć, wtedy Pan użalił się nad tym nieszczęściem i powiedział do anioła, który niszczył lud: dosyć, powstrzymaj rękę. A anioł Pana był przy klepisku Arawny Jebusyty. Bóg zmienił zdanie. Ale wróćmy do początku, do tego pierwszego fragmentu. Zastanówmy się chwilkę na nim. To jest Księga Wyjścia trzydzieści dwa czternaście. Było to wtedy, gdy Izraelici zbudowali złotego cielca. Bóg pokazał Mojżeszowi to odstępstwo i co chce z nimi zrobić. Oznajmił im, że, czytam werset dziesiąty, Księga Wyjścia trzydziesty drugi rozdział. Teraz więc zostaw mnie, aby się rozpalił mój gniew na nich i abym ich zgładził, a z ciebie uczynię wielki naród. Mnie się wydaje, że to była próba dana dla Mojżesza. To jest w sumie początek jego służby, ponieważ owszem, to już jest po wyjściu z Egiptu i tak dalej, i tak dalej, ale na początku czterdziestu lat. I Pan Bóg stawia, kładzie pewną próbę przed Mojżeszem. Zwróć uwagę, tu jest olbrzymia pokusa w tym, że z ciebie uczynię wielki naród. Mojżesz mógł zacząć wszystko od nowa, pokazać, że on jest lepszy.
To był sprawdzian, czy utożsamia się z ludźmi, tak jak Jezus. Miał się właśnie okazać. Miał być taki, jak jest charakter Jezusa. I Mojżesz zdał test. Podał najpierw szereg argumentów, że twoje imię będzie zniesławione i tak dalej. Argumentował, ale końcowo dał ten jeden argument, który pokazał, że jego serce było przemienione łaską Bożą. Zobacz, Księga Wyjścia trzydzieści dwa, trzydzieści dwa. Teraz jednak przebacz ich grzech, a jeśli nie, wymaż mnie proszę z twojej księgi, którą napisałeś. Czyli fakt istnienia Mojżesza, który tak jak Jezus chciał oddać życie za lud, spowodował zmianę zdania Pana. Ciekawe jest, że tutaj słowo tłumaczone jako zmienił zdanie, czy ustąpił, czy zrzekł się, czy użalił, to jest słowo naham. I zgodnie z formą gramatyczną w tym wersecie może być tłumaczone jako współczuć, mieć litość, cierpieć smutek, ustępować. I czasem to słowo stosowane jest do przyjęcia pocieszenia od Boga lub od ludzi. Czasem odnosi się do, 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 do innych, innych, innych rzeczy. W każdym razie jego głównym jakby znaczeniem jest właśnie zmienić zdanie, ustąpić i zrzec się. Bóg czasem zmienia swoje zamiary i musimy sobie to jasno powiedzieć. Na przykład zniszczenie Niniwy. Pan Bóg powiedział wyraźnie, zniszczę to miasto. Nawet nie powiedział, że zniszczę to miasto, jeśli się nie nawróci. Nie. Idź do Niniwy, powiedz, że zostanie zniszczona. Lud tam jednak postanowił, podjęli decyzję, że będziemy pokutować. I pokutowali i Pan Bóg zmienił zdanie. Czy na przykład, jak była ta kwestia zaprzestania niszczenia Jerozolimy, gdzie Pan Bóg, to już czytaliśmy ten fragment, powiedział dosyć, użalił się. I to musimy, dobrze jest o tym wiedzieć, że sąd Boży jest warunkowy. Sąd Boży jest warunkowy. I zwróć uwagę, Księga Jeremiasza, osiemnasty rozdział, od siedem do dziesięciu. Gdy raz ogłoszę przeciwko narodowi i przeciwko królestwu, że je wykorzenię, wywrócę i zniszczę, a jednak ten naród, przeciw któremu mówiłem, odwróci się od swego zła, będę żałował nieszczęścia, które zamierzałem na niego zesłać. Gdy innym razem ogłoszę o narodzie i o królestwie, że je zbuduję i zasadzę, jeśli jednak uczyni to, co złe w moich oczach i nie usłucha mego głosu, ja będę żałował tego dobrodziejstwa, jakim obiecałem je obdarzyć. I tutaj zwróć uwagę, że termin żałować, warto wiedzieć, że to nie jest ten sam, który oznacza skruchę ludzką.
Termin na skruchę ludzką to jest słowo snub, które nigdy nie jest używane w odniesieniu do Boga. To jest bardzo istotne, ponieważ to by znaczyło, że to nie jest, że Bóg popełnia, popełnia błąd, ponieważ skrucha ludzka jest wynikiem tego, że człowiek popełnił błąd. Nie jest tak z Bogiem. Ciekawe jest, że nigdy słowo snub nie jest użyte w odniesieniu do Boga. Biblia czasem używa antropomorfizmów, to znaczy czasem odnosi się do Boga w takich ludzkich kategoriach. I w ten sposób chce zaprezentować Pana Boga. Jednak ludzki żal, ten snub, on jest zawsze poprzedzony grzechem. Natomiast Bóg zmienia zdanie, gdy człowiek albo zgrzeszy, albo się nawróci. Pomyśl sobie, ile to daje ci na, na, nadziei. Jeżeli ty zgrzeszyłeś, jeżeli nawet usłyszałeś wyrok Boży i w skrusze się do Niego zwrócisz, On cię wysłucha. On zmieni zdanie. To jest coś rzeczą niepojętą, ale Biblia wyraźnie pokazuje, że tak jest. Pierwszy Samuela piętnaście dwadzieścia dziewięć czytamy takie słowa. Ponadto mocarz Izraela nie kłamie i nie będzie żałować, gdyż nie jest człowiekiem, aby miał żałować. Żal człowieka zmienia jego myślenie. Czyli ta skrucha, ona zmienia jego myślenie, ale żal Boży zmienia okoliczności i sytuację, w jakiej, w jakiej się znajdujesz. Miej nadzieję w tym, że czasem co do niektórych rzeczy Pan Bóg zmieni zdanie. I jeżeli do Niego się nawrócisz, miej tą pewność, że On wybaczy ci i pożałuje. To były Cienie Przyszłości. Na dzisiaj to tyle. Zostaw suba, lajka, śledź nas na Facebooku oraz na Telegramie. Ja jestem Szymon. Cześć!